Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA siedemnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie cztery procent zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć, z tej strony Wojtas, a dzisiaj nowa seria na kanale nazwana Gracze Overpowered. Będzie to coś podobnego do recenzji, z tą różnicą, że będę wam pokazywał graczy, których normalnie bym nie recenzował, a są uznawani przez ludzi za overpowered. W pierwszym odcinku sprawdzę Renato Sancheza, uznawanego za jednego z najlepszych S P w Bundeslidze w swoim przedziale cenowym. Sanchez to nominalnie S P, który mógłby teoretycznie grać na S P O albo S P D, ale najlepszą pozycją dla niego jest moim zdaniem S P, bo ma wysoką pracowitość w ataku oraz w obronie. Zacznę może od jego tempa, które jest naprawdę niezłe. Sanchez ma dobre przyspieszenie i jeszcze lepszą szybkość sprintu. Pozwala mu to na doganianie większości zawodników przeciwnika, a także może nawet wyjść sam na sam. Nie jest to co prawda jakiś sprinter, ale jego tempo jest bardzo dobre. Wykończenie w polu karnym ma przyzwoite i to dosyć dziwne, bo sześćdziesiąt pięć wykończenia w statystykach sugeruje totalną porażkę. A tak nie jest. Udało mi się parę razy nim strzelić w polu karnym i chociaż czasami pudłował, był to i tak wynik lepszy niż się spodziewałem. Uderzenia z dystansu ma fantastyczne, są celne i mocno zagrażające. W statystykach co prawda nie są jakoś wysoko ocenione, ale posiada on cechę strzela z daleka i w połączeniu z mocną siłą strzału ten piłkarz spokojnie może strzelać z daleka. Przyczepię się tylko do strzałów finezyjnych, są cienkie, ale pamiętajmy, że to S P, a nie S P O, więc można to wybaczyć. Technicznie Sanchez też nie zawodzi. Co prawda ma trzy gwiazdki sztuczek, ale za to cztery gwiazdki słabszej nogi i muszę przyznać, że przyjemnie się nim drybluje, obraca się w zadowalającym tempie, a jego kontrola piłki jest dobra. Ogólnie rzecz biorąc technicznie nie jest to wirtuoz, ale w tym przedziale cenowym to po prostu rewelacja. Widziałem piłkarzy z lepszymi podaniami niż Sanchez, ale Portugalczyk daje radę. Da się nim spokojnie rozprowadzić piłkę między kolegami z drużyny i większość podań powinna dojść do adresata. Ogromną zaletą Sancheza jest jego agresja, która powoduje, że cały czas za kimś biega i chce mu zabrać piłkę. Posiada on też przyzwoitą siłę fizyczną, dzięki czemu co jakiś czas się przepycha. Ale to, co jest niesamowite u tego piłkarza, to fakt, iż mając wysoką pracowitość w ataku i w obronie, pomaga nam cały czas w ofensywie i w defensywie, a dziewięćdziesiąt trzy wytrzymałości powoduje, że ma bardzo dużo sił do biegania. Sanchez nawet czasami wywalcza główki, zdarza się to rzadko, ale jest taka możliwość. Defensywnie mogę powiedzieć, że ma dobre przechwyty, dobrze się ustawia, żeby zabrać piłkę, ale odbiór piłki, krycie i ślizgi ma raczej przeciętne. Nie jest to defensywny pomocnik, ale i tak radzi sobie lepiej w defensywie niż nie jeden inny środkowy pomocnik. Cena nie jest wygórowana, w zależności od platformy zapłacicie od tysiąca trzystu do czterech i pół tysiąca coinsów. Podsumowując, Renato Sanches jest moim zdaniem graczem overpowered i jeśli gracie Bundesligą albo składem Portugalii, naprawdę warto kupić tego zawodnika, a kwota, jaką trzeba za niego zapłacić, to jakiś żart, biorąc pod uwagę jego możliwości. Trochę śmieszne, że zawodnik o overallu siedemdziesiąt osiem może okazać się tak dobry. Także dzięki za uwagę, jeśli ten odcinek się wam podobał, możecie zostawić łapkę w górze albo komentarz. Do usłyszenia wszystkim, cześć!